Hejka, witam. Od zakończenia challenge'u Asylum minęło już parę dni simowych. Wszyscy kuracjusze opuścili ośrodek samopomocy i w tej chwili każdy wrócił do swojego codziennego życia i w tym odcinku chciałabym pokazać, czym zajmują się nasi kuracjusze. Zacznijmy może od rodziny Otomana, bo Piotr Otomana wrócił do swojej rodziny. Niestety nie urodziły się bliźnięta, z którymi była wciąż jego żona Samantha, a jego matka Dorota niestety opuściła nas. Marlena jest w pracy, dajmy, że ma- Marlena zdobywa jeden punkt charyzmy za swoją zdumiewającą wiarę we własne umiejętności i za zaparzenie wybornej kawy. Tu się podziało dużo, oni mieszkają w takim ładnym domu, ale nie jest jeszcze za bardzo umeblowany, ponieważ oni nie mają już pieniędzy. Marlena i Tomek mieli urodziny i zmienili grupę wiekową. Może pamiętacie, jaką relację miał Piotr ze swoją żoną? Była ona po prostu zerowa. Mieli tam zauroczenie i małżeństwo, ale poza tym to kompletnie zero relacji. No i wiecie, jak jest Piotr. On miał romanse z kobietami, dzieci inne, kłócili się razem z Samantą. Ona się w końcu zdenerwowała i zerwała z nim, rozwiodła się z nim. W tej chwili on jeszcze mieszka w tym domu, ale jak tylko wróci z pracy i przyniesie pieniądze, to on się wyprowadza i w sumie jeszcze nie jestem pewna, co z nim zrobię. Pewne jest to, że Samantha i Piotr już nie wrócą do siebie. W ogóle Samantha prawie nikogo nie zna. Oprócz swojej rodziny zna tylko Hannę Dzwonek i tyle, ale ja mam nadzieję, że ona spotka kogoś. Takie też ma pragnienie zakochać w kimś. Ona jest jeszcze młoda, bo nie wyrównywałam jej wieku, także mam nadzieję, że jeszcze sobie na nowo ułoży życie. Będzie szukała swojej nowej miłości, lepszej niż Piotr. O, Piotr wrócił i zaawansował, bo on miał jakiś spadek w karierze, więc niestety, ale Piotr robi out. Dawid i Marlena wracają z pracy. Dawid zaawansował i Tomek ma dzisiaj urodziny. O, Marlena też zaawansowała. Ja chcę jeszcze zrobić urodziny Tomkowi. Ja go troszeczkę postarzyłam, żeby on nie był takim małym dzieckiem, jako że już ma starego ojca i tak dalej. Dziad się sam wyprowadza, a niech Dawid zorganizuje przyjęcie. Jaką aspirację dać Tomkowi? On ma taką osobowość. Jest dość aktywny i schludny. Trochę nieśmiały i poważny. Trochę mi to wygląda na wiedzę. W sumie ma taką troszeczkę nijaką tą osobowość. Także tak naprawdę w każdej by mógł być. Zainteresowanie w nauce też ma. Nie, ja mu dam wiedzę. On będzie wiedzowym simem na stówę. No, jeszcze im trochę światła brakuje w tym domu, ja im coś tu dam. No i tort mu kupimy. Dobra, idziesz zdmuchnąć świeczki. Ciekawe, czy Piotr będzie płacił alimenty.
O, fajna koszulka mu się wylosowała. No, Tomek jest fajny. Damy mu wiedzę. O, kręcą go okulary i dobrze sprząta. Odrzuca go bez pracy. <laughs> Spoko. Tomek jako dziecko zdobywa poziom aspiracji. Cudowny chłopiec. No i na ten moment tak im się żyje. Dzieci też za bardzo z ojcem relacji nie mają. Marlena ma chemię z Kornelem i się przyjaźnią, więc można też posunąć tą relację o kolejny poziom. Pierwszy pocałunek. No to dalej, rodzina Kret. Petronela i Jan się już postarzali. Mają Sobiesława, który też dzisiaj będzie miał urodziny, dokładnie w tej chwili, więc też możemy zrobić imprezę. Akurat Petronela tego chce. I ta sama sytuacja, nie mają za bardzo pieniędzy, więc dom jest umeblowany tak bardzo skromnie. Przydałoby im się trochę jeszcze zagospodarować, no ale na ten moment muszą sobie tak poradzić. Jana ostatnio cofnęli w karierze, więc no, nie jest zbyt wesoło, ale jakoś to będzie. Petroneli ufarbowałam włoski na taki róż. Nie wiem, czy jej pasuje, ale na razie sobie tak chodzi. I ma takie kolorowe wdzianko. No i co, idziesz z tym dzieckiem czy nie? Idzie. No nie mieszczą się za bardzo w tej kuchni. No i jak ty wyglądasz, Sobiesław? No fajnie wygląda. Stop. Pokaż buzię. Ej, ale ma fajną buzię. Super wygląda. No wydaje mi się, że ma nos i oczy po Petroneli, na pewno. Nawet nie wiem, czy całej twarzy po niej nie ma. Ona też ma takie wąskie usta. Chyba. W sumie oboje mają wąskie. Oczy ma takie dosyć mało spotykane w Simsach. Ten nos też. A co to za fajne, fajne wdzianko masz? Mhm, będziesz na boso chodził, dobrze. Mały pirat. A osobowość ma taką ani niepodobną do ojca, ani do matki. Tak jest wymieszany. Jest dużo bardziej otwarty niż jego rodzice. I aktywny po Janie. No, dobra. No to mamy jeszcze Janinę. Janina oczywiście wróciła do swojego męża, Mateusza. I tu znowu mamy taką abominację, że <laughs> oni byli w tym samym wieku, a w tej chwili Janina jest starsza od niego, bo ona jest już emerytką, a on jest jeszcze dorosły. Ale w sumie już no niedługo, no dziesięć dni, no to długo, niedługo.
I z kim oni mieszkają? Oni mieszkają z Teodorem podróżnikiem, czyli mężem Teresy, który jest akurat teraz w pracy, jest poszukiwaczem reliktów. Wiadomo, Janina razem z Mateuszem są wojskowymi, mają tutaj tor przeszkód i drzewo, które cały czas płonie, bo mam buga w grze. Tak, i jest jeszcze dziewczynka. Sara Obraz jest owocem miłości Mateusza i Petroneli. Zgadza się. Czyli jest przyrodnią siostrą Sobiesława. No i ona tu mieszka ze swoim ojcem i z jego żoną, Janiną. No to jest walka ciągle o komputer. Janina, przestań, zajmij się sobą. O, i mają też pieska Tuptusia przybłędę. No i w sumie tyle o tej rodzinie, ale co jeszcze? Teodor i Teresa Podróżnik mieli też córkę, Tinę. I ona jest już dorosła i niedawno się wyprowadziła. Wyprowadziła się do swojej przyrodniej siostry, Eli. No bo Ela jest córką Teresy. Wyprowadziła się do swojej siostry Eli, ponieważ Ela jest dzieckiem też Teresy i Piotra, więc one też są przyrodnimi siostrami. W ogóle Ela ma dużo rodzeństwa przyrodniego, bo jej stary to Piotr. No ale Tina akurat jest jej rodzeństwem przyrodnim z matki, Teresy. No i one obie są takimi młodymi dorosłymi i sobie mieszkają w takim domku. One mają dużo pieniędzy akurat w przeciwieństwie do reszty, bo Ela wzięła kasę po prostu za cały ośrodek, więc już tego nie modyfikuję, niech tak będzie, nie będę wchodziła w te szczegóły związane z tym. No i Ela jest agentką ochrony póki co, tak jak chciała, pracuje w policji. A Tina pracuje jako zawodniczka, jest sport-, sportowczynią? Sportowcem? Sportowczynią? Okej. Okay. No i, no i nie grałam nimi za dużo, taki skromny domek im urządziłam. Też bardzo jakoś się do tego nie przykładałam, może coś jeszcze tutaj poprawić. Mm, relacji za bardzo też nie mają, to znaczy Ela jest bardzo towarzyska i ma wiele przyjaciół. No, to oczywiście <laughs> się kłócą. Jan leci na, aha, na Michalinę. Tylko tak, tutaj Michalina jest w stroju ciążowym, a tak naprawdę ona już urodziła. A no, bójka jeszcze na koniec. Nie no. Nie no, nie mogę na to patrzeć. No pobiłaś ciążową, głupia babo. I znowu się <laughs> nienawidzą. No, tak. Koniec tego. Płynnym ruchem przejdźmy do rodziny Pur, czyli Maćka i Michaliny. Oni również założyli swoją rodzinę. Michalina urodziła małą córeczkę. Tak wygląda ich domek. Mają tutaj malutki ogródek i sadzawkę z rybkami, która jest nagrodą z kariery Maćka. Maciek nadal jest ręką Posejdona. Zaraz wróci z pracy. Michalina generalnie pracuje w gastronomii, no ale póki co jest na macierzyńskim. Urodziła Mirabelkę Pur. O, tutaj Iwonka przyszła i karmi rybki.
A poza tym, że Michalina pracuje w gastronomii, ma też... Interesuje się też sztuką, dlatego czasami maluje obrazy i kupiłam jej też krawiecki stół, jak to się... maszynę do szycia. I planuję, żeby zaczęła swoją przygodę z krawiectwem. No i jest tu bardzo szczęśliwie. Nie wiem, czy będzie kolejne dziecko. Zrobiłam im taki fajny dywanik. Bardzo mi się podoba, jak postawiłam tu ten dywanik ukosem zielony. Iwona, będziesz szyła teraz. No, Maciek wrócił z pracy. Zarobił trzy tysiące sto siedemdziesiąt sześć, a chcę powiedzieć, że i tak mam... Wydaje mi się, że mam moda na niższe zarobki. Aha, ktoś zepsuł komputer. Maćku, powiedz nam jeszcze na koniec, jakie są twoje odczucia po ośrodku? Czy chciałbyś ocenić jakoś swój pobyt w ośrodku i jak zmieniło się twoje życie po wyjściu?
No, uważam, że ośrodek samopomocy odmienił moje życie. Y, Uwierzyłem w siebie i osiągnąłem szczyt kariery oceanografia i jestem najlepszy w swoim fachu. Bardzo zyskałem też zainteresowanie kobiet. Przedłużyłem linię swoich genów, także jestem zadowolony. Jest dobrze i w ogóle dobrze robią. Niech to się trzyma. Pozdrawiam całą Dolinę Niezbędną. Pozytywny przekaz leci.
Chcę zapropsować za to, jak położyła idealnie to dziecko na tym dywaniku w łazience. Po prostu jak to, to jak idealnie wygląda, to nie wierzę w to. To jest po prostu jej dywanik do spania. Michalino, a czy ty byś się chciała wypowiedzieć na temat tego, jak wygląda twoje życie po tym, jak wyszłaś za Sima, który przetrwał ośrodek samopomocy?
Y, No jest fajnie, musiałam, wiadomo, użerać się z niektórymi, z tą głupią Janiną. Wkurza mnie, mam nadzieję, że się przewróci y, i rozbije głupi ryj. Ale fajnie, mam córkę i teraz będę szyła jej ubranka i jest git. Fajnie jest.
Dziękujemy za te ciepłe słowa, Michalino. Dobrze, tak wyglądała przygoda naszych uczestników. Życzymy im powodzenia w życiu, pociechy z dzieci i wszystkiego, co najlepsze. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Mirabelka ma już jutro urodziny, a wydaje się jakby <laughs> tak. Ej, to słuchajcie, nie, robimy jej te urodziny. Nawet nie będziemy jej robić imprezy. No ale ona śpi teraz. Muszę się uciec do ostatecznych. Ej, no przecież tu jest radio, ale głupio jestem. Trzeba zrobić tak i tyle. Zobaczmy, jak wygląda Mirabelka. Ojejku, jakie potrzeby. Jaka buzia. Ojejku, jaka ona jest śliczna. Ojejku, jaka ona będzie fajna, jaka ona będzie piękna.
O, może takie warkoczyki jej dajmy. Wow, jaki słodziak. O, albo takie kucyczki. Dobra, pięk- takie oczka ma szeroko od siebie rozstawione, ale tak ma chyba też Michalina. Super, to dobra, to już wszystko wiecie. Dzięki za oglądanie filmiku. To w sumie było wszystko, czym chciałam się podzielić z wami. I do następnego filmiku. Już będę go za niedługo planować, także będzie mi super miło, jak na przykład zostawicie suba albo lajka. I to będzie dla mnie bardzo miłe wtedy. Dobra, to miłego dnia, do zobaczenia i pysznej kawusi i, i herbatki. Cześć!